Cześć! A w dzisiejszym materiale przetestujemy multitoola z Parkside'a. Mamy to wkrętarkę, piłę szablastą oraz urządzenie multifunkcyjne. Tak to wygląda na obrazku, a w rzeczywistości wygląda to tak. Oczywiście instrukcja obsługi, wkrętarka. Zaraz sobie o niej coś tam opowiemy. Następnie przejściówka do piły szablastej. Tak to nam wygląda. Przejściówka do właśnie tego multitoola, urządzenia wielofunkcyjnego. Dostajemy do tego tak. Jeden do multitoola, brzeszczot do drewna, brzeszczot do metalu, do multitoola, do cięcia, do multitoola, adapter na papier ścierny, kilka sztuk papieru ściernego, chyba trzy. I tutaj mamy jeszcze tak sześć wiertełek. To jest, co to będzie? Nie piszę, ale pewnie szóstka. Tak, szósteczka. Szóstka, piątka, czwórka, trójka, no i tak dalej. No i kilka wkrętaków. Magnetyczny. No i tu wkrętaki mamy różnego rodzaju. I tak to wygląda. Oczywiście walizeczka, jak to w Parkside. Więc zabieramy się do testowania poszczególnych urządzeń. Zaczynam od wkrętarki. Tak wygląda, wygląda. Jest dość spora. Sporych rozmiarów. Oczywiście przełożenia tutaj mamy. Tutaj mamy tryby pracy. Jedyneczka low, dwójeczka high. No i tutaj mamy jeszcze blokadę. Tutaj ciach i multitul nam wyszedł. Tak to wygląda. dziewiętnaście momentów dokręcania, tak, blokady sprzęgła mamy. Multitul wygląda w ten sposób.
Zakładamy to bardzo prosto. Wystarczy tutaj ciach, bez kombinowania i już jest. Plastik taki całkiem przyjemny, nie ma to problemu, no ale jest dość ciężka, jeśli chodzi o wkrętarkę, także zakładamy akumulator. Maksymalnie trzynaście milimetrów. Ja już wkręciłem bita z zestawu. Minus, że nie jest magnetyczny. No ale to co? Wkręcamy pierwszego. Damy na jedyneczkę najpierw. Bez problemu. Jakąś blokadę sobie damy. Nie wiem, dziewiętnaście. Wkręcanie, wykręcanie, jak widzicie. Idzie bez problemu. Więc tak to tutaj nam wygląda. Dwójeczka. Zobaczymy, czy na dwójeczce też nam wkręci. No, jak widać, bez najmniejszego problemu. Ten wkręt to jest chyba pięćdziesiąt. Więc daje radę, jest moc. No to przechodzimy teraz do czegoś innego. No to będziemy wkręcać i wykręcać. A jeszcze sobie sprawdzimy wiercenie. Mamy wiertełko, również tego zestawu. Dwójeczka. O. Bez problemu. Aczkolwiek wiertło jest do metalu, nie do drewna. Ale działa bez problemu. Także. I teraz co? Zakładamy może tą mini szlifiereczkę. A żeby to zrobić, to znowu mamy tą naszą wkrętareczkę do siebie. Wychodzi szybciutko, bez problemu. Zakładamy naszą i jest.
To jest blokada, zobaczcie. Widzicie? O, sorry. Tak to wygląda. Bierzemy coś tutaj do... Mam tu kawałek blachy. Wyczyścimy go, więc zakładamy naszą szlifiereczkę do multitoola w ten sposób, że ciach. Tutaj ząbki sobie trafiamy. O, tak jak potrzebujemy. I skoro mamy to, zabezpieczamy. Już się trzyma. Nie widzicie tych ruchów, bo są dość małe, więc szansa, że będzie to ładnie czyściło. Zakładamy papier, który był w zestawie. No i sprawdzamy. Po chwili mamy już wyczyszczony. Zobaczcie. Ten drzep trochę słabo chyba trzyma. To jest papier sześćdziesiąt. Nie, osiemdziesiąt, więc jakby był drobniejszy, to na pewno by szybciej to i lepiej wyczyścił, a to jest dość wgryziona korozja. A ruchy są bardzo małe, jeśli chodzi o tego naszego multitoola. Ale zobaczcie, no kilka, kilka minut i element elegancko wyczyszczony. Można jeszcze. Także naprawdę spoko. Działa. Także nic nie ma co zarzucić tutaj temu urządzeniu. Dobra, sprawdzamy dalej. A teraz zamiast czyścić, to potrzebujemy wyciąć w tej desce kwadrat, jakąś dziurkę, więc ściągamy.
To zakładamy tego naszego multitoola. Zabezpieczamy. Mamy. No to co? Ciach. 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 No i pięknie mamy wycięte dziurkę. Bez niepotrzebnych nerwów. Także tu oczywiście możemy sobie go jak tam chcemy zamontować. Możemy go zamontować w ten sposób. I tak wycinać. Co tam potrzebujecie. Także fajna rzecz. Działa. Dobra. To to mamy już przetestowane. To bierzemy się za piłę szablastą. A dla piły szablastej nie może być innego testu aniżeli przecięcia, więc ponownie tego naszego multitoola. Blokada. Ściągamy. Szybko, przyjemnie i zakładamy. Nie da się pomylić. Tu mamy takie, taki wjazd, nie da inaczej, nie da rady inaczej tego zamontować, więc blokada i jest. Tutaj mamy blokadę również na mocowanie naszych brzeszczotów, więc ja biorę brzeszczot, który jest tu w zestawie do drewna. Otwieram blokadę, wsadzam brzeszczot. O! Coś nie wyszło. Nie w tę stronę. O! Teraz siedzi. No to co? Nie zajmujemy czasu. O kurde.
Ciach. Przecięte szybko, bez problemu. Ładne cięcie. Także naprawdę powiem Wam, fajne urządzenie. W jednym, w jednej walizce macie kilka urządzeń, które możecie wykorzystać do jakichś takich przydomowych działań, rzeczy. Także spoko. Jak najbardziej może. No, widzicie. Bardzo szybko, przyjemnie, bez najmniejszego problemu działa. Do tego multitoola można dokupić jeszcze jakieś dodatkowe elementy, ale to już osobno, więc kwestia zobaczenia sobie. Powiem szczerze, jakbym wiedział o czymś takim wcześniej, to pewnie bym nie kupił tej mojej multi szlifierki takiej malutkiej, bo tu mam to urządzenie też, a do tego mam jeszcze wkrętarkę i tak dalej, i tak dalej, więc, więc fajna sprawa. Także jak się podobało, dajcie znać, czy używacie czegoś takiego, czy nie. Ja myślę, że to fajne urządzenie, ale mówię, trochę waży. To jest na pewno tutaj ta rzecz, która, o której trzeba powiedzieć. Także trzymajcie się. Cześć!